Let's go! Weksiu, chodź ze mną jeszcze na marker. A reszta na piątki, tak jak były wcześniej.
Okej.
Po Kapiego?
Do kapa, wypchnąć za kapa, szukać huba.
Prio? Potwierdzam, brzmi jak striker.
Bajdzie, ty powiedzmy wiesz, skąd do ciebie strzelamy, ale tak plus minus chociaż.
Wykop mi to. Jeszcze ralkę jednak przestawimy na tą stronę.
Tak, strzelają wzdłuż drogi, na skrzyżowaniu są. Do kapa, bo przejmują. Dobra, jestem w kapie, zaraz będę do niego strzelał.
Cześć. Jeden, lecimy. Szukamy huba. My się tak wypuszujemy troszkę, przejdziemy tym westem.
Lodzi. Dobra.
Lodzi hot dorpa robi chyba.
Jak z tym hot dropem?
No, chyba odparty.
Brzoza, oni gdzieś tak kawałeczek na norw bardziej od was wybiegają.
Wiem, idziemy właśnie szukać huba.
Kurwa, który taki gorliwy przyjebał z tej rury?
10 ready.
Is that striker down?
Brzoza, odłączam się od ciebie, pobiegnę bardziej na norfa.
Dobra, ja tu jeszcze zrzucę okiem.
Point we have. Defense point.
Potwierdzam, jeszcze z norfa biegną, od mojej pozycji. South, uważaj Maciej, przed tobą będziesz miał kontakt.
Jeden kontakt jest od mostu.
Już po strikerze jest? Nie. Nie, jeździ. Ale chyba spierdolił.
Oh, fuck!
Więcej do kapa ludzi!
Ciężko jest przejść.
I know. Mamy kloca po tej stronie.
Brzoza, ja przerespiam, bo jestem zbyt bardzo open.
Respiaj. Wow! ARK gdzieś patrzy tu.
O kurwa, mają AR przez środek drogi ze stacji benzynowej.
Ale trzymajcie się po tej stronie, wyciągajcie tych, oni biegną właśnie z markera, więc ich przerywajcie po prostu. Hub stoi, więc...
Hub na brawo.
Dobra, wszyscy z ralki, 30 ralka i kto spawni ralka leci na huba. 10 raili, każdy kto spawni, idziemy na huba.
Trochę mi się z tymi dymami minąłem, no ale...
Nawek poddawaj, Maciejo, dawaj w tym cyklu, dawajcie do mnie dobijcie.
Idźcie bliżej wody, to jak kapisz szedł, będzie ciężko górkami.
To chujowo.
Tracimy huba.
Maybe we can get a small squad to help.
Dawaj Domi, nie, nie, nie kamp, nie kamp, potrzebujecie bliżej na proxy.
My squad's spawning slowly.
Brzoza, przy tym hubie.
Kurwa, przecież ja nie mogę strzelać na
Ile do raili?
57 jest.
Okej. Kurwa, nie zdążę chyba.
Dobra, jest overrun. Dobijajcie, dobijajcie.
Zaraz.
Nie kop, nie kop Domi, tylko trzymaj. Pleców.
Fence flag.
Tak, od twojej strony jakoś przyszedł. Staraj się do proxy dobić, żeby mieli overruna dalej.
No, co mamy robić?
Drugi!
Hub? Czy...
Naszego, naszego, bronić, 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 bronić.
Przyjął.
I z rolki na naszego huba. I got.
I think not.
Wysokości
Są już blisko, po drugiej stronie ulicy. Ledwo uszedłem z życiem. Tak, Nate.
30 raili.
Squad 9, you have enemy hub south of you. Can you push it?
Yeah, we're pushing.
Dobra, dziewiątka będzie na ich huba wchodziła, my dalej naszego i zaraz to się może ogarnie.
Brzoza, ja tu jestem bardziej na południe, a tu mam ich piechotę.
Call the tactical support and I'll drop it.
Kurwa, wszędzie oni są do chuja.
I can't see any offensive hubs on Orchard yet. Only that Matvi and Raili.
No, you need to go for the police hab they have on police station.
Yep.
Help them so they can cap the point.
Airstrike called. Airstrike called.
Z północy strzelają na raili.
Dobra, w takim razie zróbmy z tej relki jeszcze ten na polis. Leć. Dziura w mur.
I think we have not, we have.
Up enemy spot north od polis.
Dużo ich powyciągałem teraz. Podejście pod polis powinno być łatwiejsze.
I nie mają huba, więc nie mają blisko spawnu. Musimy to jakoś chociaż wejść i spróbować troszkę to zacząć.
I haven't seen it, I'm guessing he's gone northeast.
Dobra, mamy te budynki tutaj na polis, pierwsze.
Nice.
Z Bajem trzymamy je, więc możecie spróbować wejść.
Dobra, starajmy się po prostu to opanować i wtedy będziemy myśleć z logistyką.
No brawo dalej, Erka.
Dobra, już nie jest opanowane.
Dobra, starajmy się wejść w tą flagę teraz kroki.
Enemy tank fired north of
Oni dalej tu nie mają spawnu, więc coraz łatwiej powinno być, no.
AR z prawo zdjęta.
Od Easta są, no są. Ale flaga jest po naszej stronie.
Właśnie gdzieś obok ciebie jest ziomek.
Wszedł jeden! A nie, to jest kurwa, Nawek, ty miałeś typa na dupie. Zabiłem ci go.
Ja wiem, ktoś go zabił.
No ja.
Tym ktośem był on.
Jesteście wy tam w kapie w tych południowych budynkach?
Nie.
To dawajcie do mnie, dobicie. I czyścimy to, mogą mieć tu ralki pewnie.
Czemu mam takie lagi do
Bierzemy. We are capping police.
Jej!
Po tylu latach.
Good, good. We're actually blocking them in spawning, boys, but you know, instead of them coming down, we're just blocking them right now.
We on the hab up here that been marked.
But we're under
On Super 6 now.
Przyjmijmy kontrolę po prostu dookoła flagi.
Chyba by to trzeba postawić.
Trzeba zaraz jakąś logistykę wykombinować.
Biegnę po
Dwójka jedzie.
Hat is helping the enemy tank. We're following out men.
Ktoś potrzebuje medyka?
Brzoza biec?
Jakaś MK strzela.
Spróbuj, Masieju, spróbuj, to trzeba wyciągnąć, no.
We get hat.
Nie wychodźcie z kapa, nie wychodźcie z kapa, mamy to skapować jak najszybciej i będziemy wtedy od północy, hub jest zaznaczony, będą nas puszować, więc będziemy tu po prostu trzymać na razie. Nie wychodzi z kapa. Po skapowaniu delikatny push, spoko. Jak suple, Masiej? Tu masz suple jak coś.
Nie wiem, daleko słychać.
Masiej, jak suple?
Tak, stryker.
Zajebiście suple.
To i
Na
Striker na west, blisko. Gdzieś koło Charlie przejeżdża.
Ładuję. Pierdoli. Chuj.
Jedzie na północ.
Dobra, trzeba,
Mamy police station.
mamy, trzeba mnie podnieść, trzeba postawić radio i trzeba postawić huba. Git, kurwa, git, kurwa, git. Nawek znowu mnie leczyć mnie.
There's gonna be the close tag.
Do Westa.
Nice placing.
Chodźcie do logistyki wszyscy.
Incoming.
Jebać to kurwa. Listu poddawaj, nie będziemy podnosić.
Ale helizmor.
Nie zatrzymuj się, kurwa je.
No. Au, au. To jest Bradley gdzieś.
To jest piechota.
Hub jest zamarkowany, więc będziemy na tego huba szli.
Sztos. Może pięć po prostu w tego.
A jebać, ja się muszę.
Why are all leaving the defense?
Rally spadło true.
Logic wam tam jedzie.
Nasz target.
Tam jest drugi Logic porzucony w polu.
Dobra.
No generalnie z huba nic nie zostało, czyli trafiłem.
Wszedłem na typa kurwa plecami, bo patrzyłem
Enemy hub destroyed on roadblock.
Huba nie ma, jak coś na marku, łodyk zniszczony. Także powycinać to, co tutaj biega. Medyk podnosić. I będziemy do flagi zaraz szli.
W budynku po prawej stronie.
Każdy na flagę.
Losing KGT.
Łodyk, radio. Wszyscy flaga, wszyscy flaga.
Kampan spada.
Team back.
Tak, dlatego wszyscy na flagę. Bym chciał. Dawaj Domi na kapa, na kapa.
Discord, I'll send you the video, dude.
Jebać, dawaj Macieju to samo. Musimy zacząć brać po prostu.
No, it's fine.
Jesteśmy w kapie,
No, it's okay, dude. Send me your Discord, it's not a problem.
Nie spada. No to
Guys, you can argue.
Trzymajcie spawna wszyscy.
Więcej, więcej.
No, it's fine, fine. It's my bad, my bad.
Spada.
Good point, good point.
Ale ich będzie więcej na
Daro, uważaj.
We are capping roadblock, but no chance to double neutral.
Zdjęmy tego fladze. Ale już lobują fragi.
Cofnij Logi.
Że jest
Tak, biorę lodzi właśnie i spierdalam. Trzymajcie spawna. Żebym zaraz wymyślał.
Radio słyszę, radio na mnie. Hab na mnie.
Marknijcie to proszę, fire teamy. Marknijcie proszę.
Co, z naszego huba na ich huba?
Minus Bradley.
Jop, z naszego huba lecie do Kapiego. Mhm.
No do czegoś, do niczegoś to HK5 nie dodaje.
Miota tym jak siat.
Drive
Bieg tutaj, uważaj, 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 Maciej.
Police station.
That's okay. Medic!
Kupujemy tego huba. Dobijcie do mnie reszta, która biegnie. I będziemy szli tutaj.
Police station.
Będę się puszował na raili. I ściągamy im te w miarę wszystkie możliwe railiki. No i wchodzimy na compound. Szukamy też huba, jeżeli mają.
Mają na bank.
Kurwa, tam jest overrun, tam jest overrun.
Good shit. Północ.
Puszuję go.
Granat.
Minus, nice. Tu. Musimy się pospieszyć.
Już myślałem, że Że mnie zestrzelisz.
Jeszcze jeden tak samo!
Na zewnątrz macie typów.
Leży.
Minuty.
Tak, są pod tym hubem, z którego wychodziliście.
Jakbyście chcieli sobie podejść z artą, proszę bardzo.
Dobrze, dam znać. Do mnie jeden, raili będzie. Szybciutko, compound.
I cały czas mi dyszy.
Never mind, we on just defense my infantry from the town.
A, kapujemy, ale to znowu będzie za późno o tempo.
If we don't
Niedobrze.
ready on
Może zatrzymają wątpię, kurwa. Jop. Dobra, nie ma co czekać.
Tam dużo fala może poczekają.
Nie ma co czekać. Nie ma co czekać. Nope.
Orchard będziemy tracić, bo tam zginął już.
Tak, dlatego nie ma co. 50 ticketów. Już. Zdejmujmy rejliki. Szeroko, nie idźcie jeden za drugim. Starajcie się trzymać po tej stronie drogi, Daro.
Tracimy Orchard.
Jop.
Wejdź zaznacz środek Orchardu.
Ja pierdolę, nie umiem z tego gówna strzelać. W środek Orchardu. Are we capping police?
Dobra, właśnie, my ogarniamy ten Orchard.
Yes.
Nice. Bierzemy podobno police, więc jest gitów. Gituwa. Będzie double neutral prawdopodobnie.
They don't have more people.
Spoko, arta. Poczekaj.
Wrogie ludzi tu przyjechało.
Gdzie?
Wrogie ludzi tu przyjechało.
They are already dead.
Tam pojechał na północ, no. No, tak.
Kurwa, weźmiemy to. Lecimy Orchard, lecimy Orchard. I co są ze mną?
Orchard?
Nie, to wyżej.
Wyżej, wyżej.
HVT.
90% cap.
Policja zaraz nasza.
Nice. Lecimy.
20 ticksów.
Lodzi stanęło tutaj. Uwaga.
80.
Gonna go for a compound.
Polis się nie utrzyma do tej pory chyba.
Jak najwięcej ludzi, żeby było w kapie.
Dokładnie.
Szybciej spróbuję.
Look for any habs?
Hub. Niewykopany.
Nice.
Is this our
Kurwa.
Nice.
Kurwa.
Is this our hab? Or is this their hab? This is their hab, okay.
Wszyscy w kapie, wszyscy do kapa, wszyscy do kapa, wszyscy do kapa.
It's a striker.
Their radio's here. Their radio's here. Start taking it down. Those 10 tickets.
Lisu, nie wychodź z kapa. Lisu, nie wychodź z kapa.
Everything matters. Everything matters. 10 tickets. Free 10 tickies. Actually.
Thanks. Damy radę, damy radę, damy radę.
Tak, bez problemu.
Alright, we're gonna come to the striker, hold on.
5 tickets, you know, we're an hour.
Guys, we have 57 tickets. I don't think we should be respawning on attack at all.
We are capturing HVT, it's plus 60.
Yeah, I know, but I think we should just let them bleed. Last time they pushed us with their entire team, we lost it in like 3 seconds.
Friendly tank is probably gonna die here.
Nie, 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 nie. My musimy zostać. Musimy to zabezpieczyć.
Utrzymamy to, co?
Utrzymajmy to po prostu. Są typy na police station, którzy mogą przerespić, także... Chyba mi się strzela, ale pod względem takim kurwa rozkminki w ogóle gierki, fajna gierka wam powiem.
Na prawo jest hub w środku budynku.
To ja zrobię tak.
Czy w compoundzie, na środku.
Tak, to Rayleigh. Kto nie żyje, to Rayleigh. Rayleigh ma tego huba tam. Reszta zostaje w compoundzie. Reszta zostaje w compoundzie.
Kurwa, Rayleigh jest spalone.
Bronimy.
You got a sapper coming, we should be able to finish him off.
Enemy striker stopped. Roadblock. Engine off. We're under attack.
Please not run away all squad again. Two squad on the defense this time. Be capping the point.
Kapuję następny punkt, więc git git, utrzymać się na tym compoundzie.
Airstrike 5 minutes. UAV 5 minutes.
Bailey spadł.
Nie give upować jak coś, nie?
Well played, everyone.
Fuck's sake.
Co za gierka, kurwa.
GG.
Uff. No chujowo mi się strzelało, ale...
Pretty intensive game.